Kłaniam się pięknie wszystkim tu zebranym. Zapraszam do przeżycia dzisiaj bardzo szczególnego, bardzo okolicznościowego, bo ta pora, którą przeżywamy, wielkopostna, zaprasza do najróżniejszych przeżyć modlitewnych, duchowych, skupieniowych, rekolekcyjnych. Na dzisiaj będziemy bardzo w temacie wielkopostnym, ale w niezwykle wyjątkowym i szczególnym wydaniu. Nim jednak to się dokona, żeby już po oficjalnym zakończeniu spotkania móc i oddaniu tego wszystkiego, co tu przeżyjemy i nas samych w opiekę Maryi, jak to mamy w zwyczaju o 21 kończyć apelem jasnogórskim, pragnę serdecznie zaprosić Państwa tu wszystkich obecnych na coś bardzo rekolekcyjnego, jakby ciąg dalszy tego, co dzisiaj tutaj usłyszymy, czyli na rekolekcję. Po raz pierwszy będzie w naszym sanktuarium, w jego przeszło 35-letniej historii, rekolekcję prowadził biskup. Przybywa do nas ksiądz biskup z Wrocławia, Jacek Kiciński, misjonarz Klarety, który od 2,5 roku jest biskupem pomocniczym wrocławskim i jest odpowiedzialny w Episkopacie Polski za sprawę powołań, za sprawę osób konsekrowanych. Niezmiernie pogodny człowiek, z wielką mądrością, z wielką pokorą, wielkim dobrem, więc jak tylko jest to możliwe, to mówmy, zapraszajmy rekolekcje dla dorosłych, godzina przedpołudniowa i wieczorna, i dla studentów, absolwentów, dla wszystkich, którzy w takim duchu akademickim będą chcieli w mocy Bożego Ducha szukać odnowienia swojej wiary. Od niedzieli najbliższej do środy rekolekcje akademickie i jednocześnie parafialne również. To już najbliższy tydzień. Potem za tydzień, w niedzielę, pragnę zaprosić Was wszystkich na film pod tytułem Ułaskawienie. Jan Kuba Kolski w najnowszym swoim filmie dotykającym dziejów rodziny. Film o niezłomnym. Na faktach oparty, fabularny film. Jeżeli w internecie sobie wgooglacie tytuł tego filmu, Ułaskawienie, zobaczycie dwie zapowiedzi szalenie przejmujące, szalenie dramatyczne. Film o tym, jak jeden z żołnierzy niezłomnych zostaje zabity. W sposób oczywiście haniebny, okrutny, ale rodzice postanawiają, że będzie miał godny pogrzeb.
I w niesamowitym wydaniu, w niesamowitych warunkach tego syna mnóstwo kilometrów do miejsca pochówku transportują. Niesamowita historia, fantastyczny film, a potem spotkanie z panem doktorem Wójtowiczem z IPN-u będzie na ten temat niezłomnych, wyklętych. Ciekawa rozmowa. O 17:00 w niedzielę 31 serdecznie tutaj do sali widowiskowej na projekcję filmu, a potem na spotkanie z przedstawicielem IPN-u zapraszam. 1 stycznia, wróć, kwietnia, przepraszam, 1 kwietnia, no to Prima Aprilis. 1 kwietnia ma przybyć do nas i mamy nadzieję, że to się wszystko uda, pan Stanisław Michalkiewicz, który pomoże nam popatrzeć na naszą Polskę przed wyborami. Polska w roku wyborczym, taki jest temat spotkania z panem Stanisławem o godzinie 19:00 tutaj w sali widowiskowej pierwszego się spotkamy. Drugiego natomiast najprawdopodobniej, jutro będziemy mieli potwierdzenie, już będziemy ogłaszali, chcemy w sposób niezwykły uczcić kolejną rocznicę śmierci Jana Pawła II, bo 2 kwietnia 14 lat minie od jego śmierci. Zazwyczaj robiliśmy to tutaj przy domu jubileuszowym, rozpalając wielki ogień pamięci, wielkie ognisko poprzedzone modlitwą. W tym roku najprawdopodobniej będzie zupełnie coś innego. Chcemy Was zaprosić na projekcję filmu, którego premiera będzie za tydzień. Miłość i Miłosierdzie Marka Konrada. O siostrze Faustynie, o miłosierdziu Bożym. No i oczywiście Jan Paweł II, który to miłosierdzie światu ofiarował. No a potem czas na wspólną jeszcze modlitwę do 21:37, więc w niezwykłych warunkach, w niezwykłym wydaniu będziemy mieli okazję rocznicę śmierci 2 kwietnia przeżywać w kinie Helios, najprawdopodobniej. Ale to jutro będziemy wiedzieli na 100% i będziemy to ogłaszali. No i oczywiście zapraszam na to wydarzenie wielkopostne. Jeżeli gdzieś można ten plakat wywiesić, gdzie pracujecie, studiujecie, uczycie się, żyjecie, gdzie oczywiście jest to miejsce dozwolone, to 19. Misterium Męki Pańskiej za 3 tygodnie, 14 kwietnia w Niedzielę Palmową, tradycyjnie 16 i 20. Prosząc o modlitwę bardzo, bo teraz już jest gorący czas przygotowań, z dnia na dzień gorączka rośnie, żebyśmy wszelkie trudności, wyzwania Niespodzianki potrafili, mogli pokonać i wszystko dobrze podjąć. To bardzo do modlitwy zapraszam i ofiarowania postu za to dzieło. No a kto może ten plakat wywiesić, to proszę zapraszać słowem i wszelako, jak tylko to możliwe, również do tego zapraszam i o to proszę, żebyśmy o przyjaźni przeżyli na misterium mocny czas. To Jezus mówił, że już nazywam was przyjaciółmi. Nie obcymi, ale przyjaciółmi. To Judasz usłyszał słowo przyjaciel. Pocałunkiem mnie zdradzasz. I jak te przyjaźnie w naszym życiu wyglądają? Oczywiście nowiusieńki scenariusz, zupełnie inny niż dotychczasowe wszystkie inne misteria. 19 misterium 14 kwietnia. Przy wyjściu będzie można plakaty zabrać. Bardzo o to proszę. A teraz, no właśnie, nasz dzisiejszy gość, znany zapewne bardzo, bardzo wielu z nas, człowiek niezmiernie zasłużony, oddany służbie drugiemu człowiekowi jako lekarz, ale również jako pedagog, jako człowiek wychowujący kolejne pokolenia lekarzy, troszczący się o to, żeby szeroko rozumiany wymiar człowieka, nie tylko troski o jego ciało, ale również o duszę, o jego umysł, o jego wartość, maksymalnie się rozwijał, więc twórca sympozjów bioetycznych, konferencji bioetycznych. Kolejna będzie 13 kwietnia w Collegium Medicum odbywała się. Ten, który w naszym lokalnym kościele również tak wiele uczynił, aby sprawa etyki, moralności, troski o wartości chrześcijańskie była jak najmocniej pielęgnowana i w życie wprowadzana. Krótko mówiąc, pan profesor Władysław Sinkiewicz dzisiaj jest dla nas darem. Medyczne aspekty cierpienia i śmierci krzyżowej Jezusa. Witamy pana profesora serdecznie. Jest z nami. Witamy pięknie. Oczywiście tradycyjnie za chwilę puścimy naszą skrzynkę, naszą puszeczkę frondową. Każdy, kto może nasze działania, bo każde wydarzenie to jakieś konieczne wydatki, środki, druki i tak dalej. Więc tradycyjnie pani Elżbieta, która jest koordynatorem naszej frondy, puszcza obieg. Panie profesorze, wsłuchujemy się uważnie.
Pokoju wszystkim. Państwa, dzisiaj mamy taki wykład związany z okresem. A właśnie, dobrze. Z okresem wielkopostnym będziemy niedługo przeżywać Triduum Paschalne i chciałem właśnie te dni, te chwile przybliżyć z punktu widzenia przede wszystkim medycznego, ale również w oparciu o inne źródła, które tą medycynę również wspierają i pozwalają wyciągać odpowiednie wnioski. Ukrzyżowanie zgodnie z starożytnymi źródłami było niewątpliwie jedną z najsroższych, najbardziej poniżających śmierci w starożytnym świecie. Żydowski historyk Józef Flawiusz najbardziej opisał jako najbardziej wstrętną ze śmierci. Natomiast Cyceron uważał, że to jest, użył określenia najohydniejsza ze śmierci. Od śmierci Heroda trzeba powiedzieć, że krzyżowanie nie było karą w prawie żydowskim. To było prawo rzymskie. Wiadomo, że Żydzi głównie kamieniowali, no ale Żydzi zasądzali, a okupant, czyli prawo cesarskie, no, uznawało właśnie zbrodniarzy, złoczyńców, takich jak takich był uważany Jezus, czy też jego apostołowie, byli karani krzyżowaniem. I od śmierci Heroda I Wielkiego, to jest czwarty rok przed Chrystusem, do upadku Jerozolimy, to jest powstanie żydowskie przeciw okupantowi, przeciw Rzymianom. Ukrzyżowanie Judei było powszechnie stosowaną karą. Dopiero zniósł je cesarz Konstantyn w 337 roku i zastąpił ją po prostu szubienicą, która była znacznie, znacznie bardziej humanitarna. Proszę Państwa, myśmy Znaczy jeszcze może kilka słów powiem, że właśnie to, co przed chwilą powiedziałem, Sanhedryn to był sąd żydowski, on się składał 70 sędziów, arcykapłanów, ekspertów świeckich pod przewodnictwem najwyższego kapłana. Trzeba podkreślić, że skazanie Jezusa na krzyżowanie jest faktem historycznym, udowodnionym historycznym, co potwierdzają nie tylko Ewangelia, ale dzieło słynnego historyka Tacyta z I wieku, jak i Józefa Flawiusza. Wykład, jak wspomniałem, przedstawiam w oparciu o wiedzę medyczną wyniki wielospecjalistycznych badań na ten temat, a zwłaszcza dotyczące najważniejszego źródła naszej wiedzy, jakim jest Całun Turyński, ale wspomnę również o całunie z Manopello i chuście z Oviedo. Trzeba powiedzieć, że te badania cały czas trwają i one nad tymi relikwiami, które praktycznie zbliżają fides et ratio, wiarę i naukę. Kiedyś mówiono, że jest wiara i nauka. Trzeba powiedzieć, że właśnie tutaj na tym przykładzie można powiedzieć, jak wiara jakby idzie w tym samym kierunku, co nauka, bo używa się coraz bardziej wielospecjalistycznych badań, łącznie z urządzeniami używanymi w badaniach kosmicznych, chociażby NASA. I to, co zostało potwierdzone, to są fakty obiektywnie stwierdzone aparaturowo przy użyciu najwyższej aparatury. Natomiast nie wszystko jest do końca powiedziane, nie wszystko jest wyjaśnione, chociażby fenomen całunu i chusty z Manopello chociażby. Stąd po prostu cały czas te badania <laughs> trwają i oczywiście pozwalają przy te urządzenia wykrywać coraz to nowe fakty. Proszę Państwa, obrazy i rzeźby śmierci krzyżowej Jezusa, do których myśmy się przyzwyczaili, w zasadzie nie epatowały nas ogromem okrutnego cierpienia, dramatyzmu, realizmu, naturalizmu. W zasadzie to troszeczkę nas zobojętniło, że chrześcijanie właśnie czytając Ewangelię, przeżywając gorzkie żale czy drogę krzyżową, niejako uodpornili się na teksty dotyczące cierpienia, okrucieństwa cierpienia Jezusa. I poprzez stulecia w ikonografii, dlaczego tak jest? Bo ta ikonografia przedstawiała cierpienie i ukrzyżowanie Jezusa, one były wyrazem jakiegoś różnego spojrzenia na czy postawę artystów na Boga człowieka, na jego dostojeństwo, królewski wymiar, niż ten dramat prawdziwego cierpienia. Chociażby, proszę zwrócić uwagę, Rafael Santi, największy artysta renesansu, był mistrzem w malowaniu tych scen melancholijnych, przesyconych łagodnym smutkiem. I tak jest jego obraz, pełen melancholii, pełen, nic tutaj nie zakłóca harmonii, spokoju, przedstawionej w idealnej symetrii, której krzyż stanowi <clears throat> tą, której krzyż, oś stanowi krzyż na tym obrazie. Podobny był przykład późnogotyckiego realizmu w Niderlandach, którego głównym przedstawicielem był van der Leyden. I inny obraz tego mistrza, proszę zwrócić uwagę, poza w zasadzie zastygłą twarzą Chrystusa, nie ma tutaj ran, jest rana po przebiciu bokiem, niewielkie rany na nogach i praktycznie to jest w zasadzie tutaj tego dramatyzmu, realizmu i cierpienia wcale nie ma. Również w innym znanym obrazie innego reprezentanta epoki realizmu, Diego Velázqueza, ciało nie nosi żadnych śladów męki. Ale to artysta świadomie nie pokazuje nam tego biczowania. W obrazie jest niebywalny spokój i cisza, a drastyczny realizm ustępuje pełnej skupienia mistycznej adoracji. Postać jest skąpana w świetle, które podkreśla boski wymiar Jezusa. Płynące rzeźby, z kolei już tutaj w tej pięknej rzeźbie Michała Anioła, my już tutaj widzimy, że już zawiera więcej realizmu, gdyż ciało jest pokryte drobnymi, gęstymi ranami zadanymi od pojmania aż po ukrzyżowanie. Pierwszym w zasadzie obrazem w ikonografii ukrzyżowania Jezusa, który charakteryzował się niezwykłą ekspresją i dramatyzmem, był obraz Matthiasa Grünewalda. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj ciało przedstawia całokształt męki, który przeżył, począwszy od pierwszych ran zadanych w Ogrodzie Oliwnym, przez biczowanie, koronowanie cierniem, niesienie krzyża, aż po cierpienie na Golgocie. Wizerunek ten pokazuje kulminacyjny punkt agonii duszącego się człowieka, i który jest w ekspresyjnym zarysie wychudzonego ciała, silnie rozciągnięte ręce i dłonie, głowę opadniętą na ramię i mocno wyeksponowaną talię.
Bardzo wyraźnie są wyeksponowane tutaj szczegóły. Opuchnięte oczy, skurcze policzków, bolesny grymas na ustach. Na całym okaleczonym ciele są rozmaite obrażenia, które w wielu miejscach są pokryte zasinieniami, skrzepami i ranami kutymi, ciętami czy szarpanymi. Palce dłoni są powyginane, podudzia i stopy pokryte ranami, a z przebitych stóp wylewa się plama krwi. Prawdziwym natomiast szokiem, który w zasadzie nas wszystkich, dla nas wszystkich był film Mela Gibsona Pasja, który pierwszy raz przedstawił w obrazie filmowym bezmiar okrutnych tortur i śmierci krzyżowej Jezusa i chyba jest dzisiaj najbardziej wiernym przekazem kaźni Chrystusa. Zarzucano Gibsonowi, że przesadził, można powiedzieć, że jest to jakiś element, no, nawet posądzano go, oskarżano go o jakieś wątki antysemickie. Ale jak obejrzymy dalszą część mojej wypowiedzi, w zasadzie miał rzeczywiście bardzo wiele racji. Film przedstawia obrazy porażające autentyzmem, realizmem, wręcz naturalizmem. Okrucieństwo męki Jezusa staje się dla widza wręcz przeżyciem traumatycznym. Niektórych scen rzeczywiście trudno oglądać, jak się ogląda ten film. Wydaje się jednak, że reżyser chciał nam uświadomić, jaka była prawdziwa cena za nasze zbawienie. To jest temat tego filmu, dla którego został zrealizowany. Nie ma w nim cienia sentymentalizmu. Jest biczowanie, droga krzyżowa, jest Golgota, śmierć, ale w końcowej scenie jest zmartwychwstanie i jego zwycięstwo. Zdumiewa, można powiedzieć, zdumiewa, i to jest też nadludzki wymiar, że Jezus bezlitośnie katowany, zmęczony, z wbitą w czaszkę cierniową koroną, zachowuje przytomność aż do ostatniej chwili. Ale może w tym leży tajemnica jego nadludzkiego cierpienia, które zgodził się wziąć na siebie, gdy z punktu widzenia medycznego nie było to absolutnie możliwe, by po tak okrutnej kaźni biczowania, przebytej męczarni drogi krzyżowej i okrucieństwie krzyża, dotrwać do końca, w pełnej przytomności zakończyć życie. Jak już wspomniałem, istotnym, ważnym materiałem metodycznym analizy medycznej dotyczącej cierpienia i śmierci Jezusa są relikwie, które coraz bardziej jesteśmy tego pewni miały kontakt z Jezusem. Za najważniejszą z nich jest uważany całun turyński. Co rozumiemy pod słowem całun? Było to płótno o wymiarach 4, dokładnie 4,36 na 1,10 m.
które owijano ciało zmarłego przed złożeniem do grobu. Współcześnie można powiedzieć, jest to miara osobliwa, 4,36 na 10 metrów. Dlaczego akurat tak? Ale w starożytności proporcje te wynosiły 8 na 2 łokcie. Stąd, co samo w sobie świadczy już o starożytności płótna. Waga całunu 2,5 kg. Utkano go z dobrej jakościowo przędzy z lnu rosnącego zapewne w Syrii. Użyto splotu jedołkowego 3 na 1. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że po pierwsze wymagał odpowiedniego krosna używanego w pierwszych wiekach, bo wówczas najczęściej stosowano ścieg 1 na 1, a to był ścieg 3 na 1, ale ten ścieg zwiększał jakość, ale i cenę. Więc takie płótno nie było powszechnie używane w tamtych czasach. Niemniej powszechnie wiadomo, że tego rodzaju materiały były wykorzystywane do obrzędów liturgicznych w świątyni jerozolimskiej i wytwarzania szat najwyższego kapłana. Płótno całunu turyńskiego było